Witajcie! Dzisiaj przedstawię wam minigierkę o nazwie Paranormal, którą stworzył Matt Dementus, a jej najstarsza wersja sięga 2011 roku. Fabuła jest prosta, bohater gry mieszka w nawiedzonym domu, więc bierze kamerę i zaczyna wszystko nagrywać, by ludzie nie uznali go za świra. Uznałem, że odpuszczę sobie opisywanie grafiki i dźwięków w minigierkach, bo wszystko widzicie i słyszycie na filmie, więc przejdźmy od razu do rozgrywki. Chodzimy po średniej wielkości domu z kamerą, która ma ograniczoną baterię. Baterię możemy ładować, idąc spać. Nasz aparat posiada także latarkę, która trochę oświetla teren. Z tego, co zauważyłem, to włączona latarka nie odbija się na stanie naszej baterii, więc nie musimy jej w ogóle gasić. W domu możemy znaleźć jakieś pierdółki do zbierania, które raczej nic nie dają. I to w sumie wszystko. Gra nie ma żadnego celu, a kończymy ją wtedy, gdy nie będzie nam się chciało naładować baterii. Co straszy nas w Paranormal? Szczerze, nic. Wystraszyłem się w sumie dwóch jumpscenek i to było wszystko. Niby gra posiada dynamiczny system straszaków, ale sprowadza się on do tego, że po 10 minutach nic nowego nie zobaczymy i pozostaje nam wyłączyć grę. Mi osobiście Paranormal nie przypadł do gustu, ale robię tę recenzję tylko dlatego, że dostaję 5 wiadomości dziennie, bym nagrał z tego let's playa albo zrobił recenzję. Aktualnie recenzuję wersję beta 4, są jeszcze nowsze, ale autor życzy sobie dofinansowania na Kickstarterze o wysokości 30 dolarów, by mieć dostęp do każdej nowszej bety. Jeśli komuś naprawdę zależy na tym i spodobała mu się ta gra, to może zapłacić, ale ja zaoszczędzę sobie 100 zł, za które mógłbym kupić coś ciekawszego. Jak chcecie sobie w to pograć, link w opisie. Z mojej strony nie polecam, a w szczególności osobom, które przegrały już dużo w horrory, bo raczej ich to nie wystraszy. To by było na tyle, więc cześć i do następnej recenzji.